Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj się zajmiemy moim komputerem osobistym, w którym będziemy wymieniać dysk mechaniczny na SSD, a więc zapraszam do oglądania. A i tak na marginesie w tym przypadku i ogólnie w każdym komputerze będzie potrzebny nam śrubokręt, no i oczywiście dysk SSD. Ten akurat kupiony na Allegro za 40 zł. Chiński jakiś Kingfast, ale raczej działa dobrze. A więc tak, odkręcamy śrubki. Jedną śrubę. Tutaj drugą śrubę. Ogólnie już ten komputer lekko spowalnia. No nie jest już najszybszy. Dysk jest 80 GB, a włożę 120. No i ściągamy panel, przesuwając go do siebie. Może kiedyś też zrobię film o tym komputerze. No i tu mamy dysk mechaniczny. Dysk mechaniczny wygląda w ten sposób. Jest przykręcony z każdej strony. Nie będę odkręcał bocznego panelu, ponieważ chcę, aby on tu był. Ale co jest potrzebne? Potrzebny jest tak, śrubokręt, jak wcześniej wspominałem. No i odkręcamy śruby. Ja odkręcę tylko jedną dla przykładu. Albo może postawię telefon. Dobra, teraz powinno być lepiej. No i odkręcamy te oto śruby z każdej strony. Ja odkręcę tylko jedną. Tak wyglądają. O. One w moim przypadku mają jeszcze takie podkładki ebonitowe, aby wygłuszać wibracje dysku. Ale tak. Jak zamontować nowy dysk? Już mówię, tylko wezmę śrubę do nowego dysku. Gdzieś tu mam. O, jest. Bo może nie. Za chwilę się włączę. Dobra, po chwili znalazłem. Taka śrubka z mniejszym gwintem niż do poprzedniego dysku. No i co? Dysk bierzemy. Wkładamy go tu w puste miejsce. No i po prostu musimy dopasować. O, teraz widać otwór do dysku. On może równie dobrze leżeć tak sobie, no bo to jest dysk półprzewodnikowy i on nie reaguje na różnego rodzaju wstrząśnięcia i tego typu rzeczy. Dysk został przykręcony.
Teraz jak go podłączyć? Jak widać, do starego dysku dochodzą nie te przewody, tylko zasilanie SATA. Tak to wygląda. To jest zasilanie dysku, a tu jest no, dane. Jeżeli nie potrzebujemy ze starego dysku korzystać, no to wystarczy nam ten przewód i ten stary. Po prostu odpinamy stary dysk. On może być w obudowie. Jeżeli potrzebujemy dwóch dysków, i starego, i nowego, potrzebne będą nam dwa przewody SATA, czyli jeszcze jeden taki jak ten i w zasilaczu jeszcze jeden taki. Ewentualnie można się służyć przejściówkami z Molexa na te nowsze SATA. No i jak to podłączamy? Oczywiście bardzo prosto. Szukamy, gdzie jest tu taki ząbek w tym większym złączu. Teraz może być trochę słabo widać. Dobra. Mam nadzieję, że cokolwiek widać. Ząbkiem w ząbek. Ząbkiem w przewodzie, ząbkiem tutaj wycięcie w dysku. Śmiało dociskamy, nic się z tym nie stanie. No i tu jest podłączone. No i SATA dane. Tutaj też są wycięcia. No i bardzo, bardzo proszę. Podłączony dysk mamy już. I to tyle tak naprawdę. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, subskrypcję. No i możecie udostępnić, jeżeli komuś ze znajomych lub rodziny się podobają moje treści. Z góry dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.